Cześć i czołem. Hej i siema. Czemu was tu wszystkich nie ma? A kto jest, daje komentarz, że jest obecny na naszych zajęciach. Dzisiaj zrobimy sobie e, ćwiczenie na mięśnie brzucha, ponieważ pisaliście, że taki trening byście chcieli, więc specjalnie dla was dzisiaj ćwiczymy brzuszek, żeby nie był taki pękaty. Startujemy od rozgrzewki. Pierwsze co zrobimy sobie dwadzieścia pajacyków. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Jedna noga w przód, druga w tył, pajacyki przód, tył, także dwadzieścia razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Superancko. Wykonujemy ćwierć przysiad i krążenia ramion obustronne w przód. I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. W tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wymach ramion w tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłonie na biodra, zginamy się na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia obręczy biodrowej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Skręty tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dotykamy podłoża z przodu i prostujemy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Uwaga, szerzej na nogach, opad tułowia, łapki na boki i skręty tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dłoń na kolana jeszcze i zginamy nogi w stawach kolanowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No dobra. Jesteśmy po krótkiej rozgrzewce.
Musimy jeszcze troszkę się rozruszać. Siadamy w siadzie prostym, nogi wyprostowane, złączone i staramy się wykonać leżenie przewrotne. Stopami dotknąć z tyłu podłoża i usiąść w siadzie prosto. Superancko. Najlepiej jakbyśmy mieli nogi cały czas złączone, wyprostowane, a palce skierowane ku górze. Tak wykonujemy osiem powtórzeń. Ja mam już dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, przejdziemy teraz do leżenia przerzutnego, czyli do tak zwanej świecy. Także wykonamy sobie osiem takich powtórzeń. Bioderka wysoko w górę przytrzymujemy. Hop, jeżeli ktoś nie daje rady w ten sposób, pomaga sobie łapkami, przytrzymując za biodra. I znów siadamy w siadzie prostej. I hop, dwa. I trzy. I cztery. I pięć. Dawać, dawać. Sześć. Siedem. Osiem. Bardzo dobrze. No dobrze, nasz tors jest dogrzany. Przechodzimy do już tych ćwiczeń właściwych. Kładziemy się w leżeniu tyłem, nogi zgięte w stawach kolanowych, biodrowych. Łapki wzdłuż tułowia. Pierwsze ćwiczenie, które robimy. Zginamy nogi w stawach kolanowych. I uwaga, wszyscy patrzą, prostujemy lewą nogę, trzymamy piętnaście sekund, jedna noga zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uginamy dwie nogi. Podczas tego ćwiczenia ani razu nie odkładamy nóg na podłoże. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwie nogi są zgięte. Teraz jedna noga idzie do sufitu, druga wyprostowana tak jak przed chwilą. Prosta, prosta. Raz, dwa, trzy, cztery. Czujesz brzuch? Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zginamy nogi i przeciwległa noga, druga noga, góra, prosta. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dasz radę, dziewięć, dziesięć, jeszcze pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwie nogi zgięte, odkładamy na podłoże. Proste ćwiczonko. Izometrycznie nasz brzuszek popracował, myślę. Bardzo, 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 bardzo dobrze. Ok.
Lecimy następne ćwiczenie.
Naszym zadaniem jest podnieść nogi w górę i delikatnie
odrywać bioderka od podłoża. Zobaczymy, czy nam się to uda.
Czyli taką jakby świecę chcemy zrobić, dobra? To, co robiliśmy na początku. Zrobimy takich, wykonamy sobie piętnaście powtórzeń, ok? I przejdziemy do następnych ćwiczeń. Nogi i raz, dwa,
mocno łapkami się zaprzyj, trzy,
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery,
pięć.
Uuu. Brzuszek popracował. Mam nadzieję, że u Was także. Lecimy następne ćwiczonko.
Zakładamy nogę na nogę. Jedna łapka jest za głową, druga łapka na brzuchu. Podnosimy się
i skręcamy. Popracujemy mięśniami skośnymi naszego brzucha. Uwaga! Staramy się patrzeć wzrokiem w jeden punkt na suficie.
Jak gdy się podnosimy, gdy skręcamy w ten sposób. Nie siadamy do końca,
odrywamy tylko łopatki od podłoża. Uwaga!
Raz, dwa, piętnaście razy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pięć razy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ok. Druga strona. Bierzemy drugą nogę. Hop. Łapka na brzuch. Łapka za głową. Ręka nam pomaga trochę głowę przytrzymać i uwaga, podnosimy się, skręcamy.
Jeden, dwa, trzy, cztery,
pięć,
sześć, siedem, osiem, dziewięć, mamy dziesięć. Jeden, Dwa. Trzy. Cztery. Pięć.
Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że już poczuliście, jak brzuszek mocno pracuje. Teraz położymy się w... E, wykonamy podpór bokiem i będziemy opuszczać biodra na dół i do góry. Także popracujemy tutaj nad mięśniami naszymi skośnymi brzucha, tak żeby je wzmocnić. Pierwsze ćwiczenie to było na dolną partię. Teraz ćwiczymy boki, a zaraz przejdziemy tutaj na górną partię naszego brzucha. Dobra? Podpór bokiem, łapka na bioderkach i piętnaście razy opuszczamy się, podnosimy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze tylko pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To samo wykonamy na drugą stronę. Mocno tu powinniśmy już czuć nasze mięśnie skośne brzucha. Mam nadzieję, że tak. Podnosimy się, łapka na bioderku, może być wzdłuż tułowia i opuszczamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze tylko pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo dobrze. Brzuch, tak jak mamy tutaj troszkę anatomii, nasz brzuch składa się z kilku mięśni. To nie jest tylko ten mięsień, który tutaj widzimy, sześciopak, to jest nasz właśnie mięsień prosty brzucha, który właśnie można, a przy którym przy wykonywaniu ćwiczeń można bardziej angażować dolną część albo górną. Także mamy mięśnie skośne, zewnętrzne bądź wewnętrzne, które właśnie w tym momencie ćwiczyliśmy. To taka podstawa podstaw, którą musicie wiedzieć. Skośne mięśnie są tak z boku mniej więcej, a prosty biegnie przez środek brzucha. Jest taki przedługi, przedługi, naprawdę bardzo długim jest mięśniem. E, ok, przejdziemy teraz do ćwiczeń, które będą nam bardziej angażować tutaj górną część tego mięśnia prostego e, brzucha. Dobra? Eee, potem na podłoże kładziemy się w leżeniu tyłem, nogi na podłożu, leżymy sobie, ręce wzdłuż tułowia i rękoma przesuwamy po ziemi, głową będziemy, e, głowa, e, wzrok patrzy na sufit i cały czas w jeden punkt staramy się patrzeć, ręce jak najbliżej podłoża, tak żeby praktycznie dotknąć do kostek. Odrywamy tylko łopatki, nie siadamy w ten sposób.
Ok?
Lecimy piętnaście powtórzeń.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze tylko pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery i mamy pięć. Na mięśnie skośne brzucha wykonaliśmy sobie dwa ćwiczenia i teraz także wykonamy sobie dwa na górną część. Na dół wykonaliśmy jedno ćwiczonko. Drugie ćwiczenie to
Siadamy jak żabka, nogi szeroko, łapki za głową i unosimy, odrywamy tylko łopatki od podłoża, wzrok skierowany w jeden punkt. Patrzymy, znajdujemy sobie jakąś plamkę na suficie i cały czas staramy się tylko w nią patrzeć. Ręce zaplecione z tyłu głowy. Uwaga, podnosimy się i mamy jeden,
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Rozciągniemy troszeczkę nasz brzuszek. O, bo na pewno nam go spięło. Obrócimy się w jedną, w drugą. O, super. Zrobimy jeszcze sobie jedno ćwiczenie antagonistyczne. Co to znaczy? Dość skomplikowane słowo. Czyli mięsień, który działa na drugą część naszego ciała. Tak jak brzuch tu nas zgina, plecy, grzbiet nas prostuje. I tak jak biceps zgina i gdybyśmy go ćwiczyli, to antagonistyczny mięsień to jest triceps, bo prostuje naszą rękę. Kładziemy się w leżeniu przodem, łapki wyprostowane, unosimy tułów w górę, ręce podnosimy, głowa do góry. dziesięć, piętnaście powtórzeń. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Dobrze, zrobiliśmy kilka prostych ćwiczeń na nasze mięśnie brzucha. Dowiedzieliśmy się, że nasz brzuch składa się z mięśnia prostego, skośnych mięśni brzucha. To nie jest tylko jeden mięsień, tylko na jego, na brzuch się składa kilka mięśni. Dzisiaj poćwiczyliśmy sobie cały nasz brzuszek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, wiecie co robić. Suby, lajki, komentarze. I do następnego razu. Cześć, czołem!